Legalny haj z konopiami, ale nie marihunanem? To możliwe. Generalnie konopie siewne zawierają w sobie 0,2% THC. Jest to mikro, mikro ilość, ale jak wrzucisz ich dużo do garnka z mlekiem, zrobisz tak zwaną makumbę. Dużo to jest, nie wiem, 15 gram kwiatostanów, 20 gram kwiatostanów, mniej więcej taka liczba, czyli taka konkretniejsza garść tych kwiatostanów do garnka. Zalewasz to mlekiem. Jeżeli używasz mleka roślinnego, to musisz dodać łyżkę oleju kokosowego albo oliwy, albo masła, ponieważ THC rozpuszcza się w tłuszczach. I z takiej ilości zbiera się troszkę większa ilość THC. Gotujesz to przez godzinę na małym ogniu pod przykryciem. Potem sobie takie mleczko wypijasz. Ładuje się około godziny półtorej. No i masz sobie legalną podróż. Będzie to mniejsza podróż niż przy stosowaniu medycznej marihuany, ale na tyle odczuwalna, że poczujesz, że weźmie cię w odmienny stan świadomości, może być podniesiony nastrój, może być głębszy relaks, może być chcieć się bardziej tańczyć na przykład i pójść to w ruch, może będą jakieś rozkminki, wolny umysł, na każdego to zadziała inaczej. Jeżeli ktoś jest bardzo zblokowany, może taka ilość na taką osobę w ogóle nie zadziałać. Natomiast jeżeli ktoś jest sensytywny, pootwierany na emocje, na energię, może mieć fajną podróż i bezpieczną. Bezpieczną o tyle, że dalej jakby jest taki element trzeźwego umysłu, który ogarnia tak zwaną ustaloną rzeczywistość dookoła i wszystko wie, co się dzieje. Nie jest to jakaś głęboka podróż psychodeliczna, czy nawet taka właśnie jak typowa, jak zapalisz więcej marihuany. Nie, to jest dużo, dużo lżejsze, ale jest to inny stan świadomości, także warto sobie stestować po swojemu, kupić sobie jakąś większą ilość suszu właśnie konopi siewnej, legalnej, no i sprawdzić na spokojnie, może od takich mniejszych dawek, jak to działa na ciebie. Jeżeli interesują cię takie ciekawostki a propos konopi indyjskich, zapraszam do siebie na wykład 10 stycznia w nowym roku o 14:30 na platformie Zoom. Poopowiadam o tym, jak pracować stricte z marihuaną w ujęciu terapeutycznym i szamańskim, a jak też tego nie robić, żeby sobie nie zrobić krzywdy.